Czy wiecie, że w latach 80. mistrz narciarstwa Ingemar Stenmark przyszedł na zawody narciarskie z bardzo nietypowymi nartami? Były one krótkie i posiadały coś niezwykłego na owe czasy, mianowicie talię. Wszyscy pozostali zawodnicy startowali na długich, prostych, dwumetrowych nartach. Zgadnijcie, kto wygrał zawody. Ja nazywam się Kuba Lenczowski i dziś opowiem parę słów o tym, jak dobierać narty pod kątem swojego wzrostu i umiejętności, tak żeby jeździło się Wam komfortowo i bezpiecznie. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy osobą początkującą o wzroście 1,83 m, czyli takim jak mój. Jestem bardzo początkującym narciarzem i chcę zacząć jeździć. Dobieram sobie narty uniwersalne. Narta allroundowa, czyli uniwersalna, cechuje się niezbyt dużą twardością, wybacza błędy i pozwala osobie początkującej na szybki progres. Długość narty uniwersalnej w przypadku mężczyzn powinna wynosić wzrost minus 15 do 20 cm. Narta slalomowa charakteryzuje się krótkim promieniem skrętu, w tym przypadku 13 metrów, i powinna być krótsza od wzrostu mniej więcej o 15 do 20 cm. Jeśli jeździmy w gorszych warunkach śnieżnych lub poza trasą, dobieramy nartę typu All Mountain. Narta ta posiada nieco dłuższy promień skrętu i powinna być również nieco wyższa w stosunku do allrounda lub slalomki. W tym wypadku wzrost minus 10 cm. Ostatnimi laty w Polsce bardzo popularne stały się narty skiturowe umożliwiające podejście. Do tego celu zakładamy na ślizg narty tak zwane foki oraz zjazd. Narty skiturowe są lżej taliowane, są również lekkie w stosunku do nart zjazdowych ze względu na to, że podchodzimy na nich w górę. Ich długość powinna wynosić wzrost minus 5 lub 10 cm. Narty biegowe. W przeciwieństwie do nart zjazdowych lub skiturowych mogą, a nawet powinny być dłuższe niż wzrost osoby, która będzie z nich korzystać. Narty damskie, uniwersalne, powinny mieć długość mniej więcej o 20 cm mniejszą niż wzrost danej osoby. Dobór długości nart dziecięcych zależy od tego, w jakim wieku jest dziecko. Dzieci najmłodsze 3, 5, 6-letnie powinny mieć narty o długości nieprzekraczającej wysokości piersi dziecka. Starsze dzieci mogą mieć narty sięgające do brody, dobrze jeżdżące nastolatki maksymalnie do wysokości nosa. Dawno, dawno temu, gdy wszystkie narty były proste jak kołki od płotu, pewien człowiek nazwiskiem Lenczow jeździł na prostych nartach i osiągał zbyt duże prędkości. Dlatego nazywali go Lenczow Ski. W tym odcinku już wszystko. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o nartach, subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia!